Witam w BBTV. Co to jest? Co to jest? Co to, oj, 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 oj. Co to jest? Co to tutaj jest? Co to tutaj jest? Co to tutaj jest? Co to tutaj jest? Nie wiem. O, o. O, o, Dipsy, nie wiem. Nie wiem, co to jest. O, o. Po, czy ty wiesz, co to jest? Po. O, o. Nie wiem, nie wiem. O, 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 nie wiem. Tinky Winky, wiesz, co to jest? Nie wiem. Co to jest? Nie wiem. Laa Laa, Laa Laa, odwróć się do nas. Laa Laa. Czy ty wiesz, co to jest? Laa Laa. Nie wiem, nie wiem. Ja wiem, co to jest. Ja wiem, co to jest. Ja wiem, co to jest. To jest jajko niespodzianka. To jajko niespodzianka. To jajko. No, no. No, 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 no. Dlaczego ty jesteś taki duży, a tam jest taki mały, no, no? Dlaczego jesteście tacy? Tacy? Jeden mały, drugi duży? Ja jestem tatą, no, no, małego. Ja jestem tatą. A, ty jest dziecko małe, a. O, no, no, zostaw mnie. Udało mi się, udało, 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 udało. O, Laa Laa, ja wiem, co to jest, ja wiem, to jest jajko niespodzianka. Otworzę je teraz. No, to chodźcie wszyscy. Teletubisie, chodźcie. No, spróbuję otworzyć. O, to nie będzie łatwe. To nie będzie łatwe, to nie będzie... O, już prawie. O nie, jeszcze, jeszcze. O, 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 tutaj trzeba jeszcze trochę. O, oj, o, czekolada. O, czekolada. O, czekolada. O, czekolada. O, to jest łóżko dla Laa Laa. A to jest łóżko dla Po. To jest łóżko dla Po. To jest łóżko dla Po. Zobaczymy, co jest w środku. O. O. O, o. O, o. O. To jest Mikołaj. Mikołaj, którego można powiesić na choinkę. Mikołaj, o, o. Tinky Winky, widzisz, to jest Mikołaj. O, o. Mikołaj, Mikołaj. Ale do świąt jeszcze daleko. O, Mikołaj. O, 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 o. Okej, okej. Bye, bye, do zobaczenia. Teletubbies, Teletubbies, Teletubbies. O, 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 czekolada, czekolada, moja, moja, moja czekolada. Moja, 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 moja czekolada, moja, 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 moja. Bye, bye.